Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, szanowni Państwo. Dziś taka, o, nasz dzwoneczek, taka nietypowa prezentacja chusteczki. Chusteczki są no, takim jakby rarytasem wśród serwetek. Raz, że są mniejsze wzory, dwa, że nie należy tego traktować jako chusteczkę, ale jako bajer damskiej torebki. Zapraszam dzisiaj na pokaz nowej, świeżutkiej dostawy IHR-a, chusteczek IHR-a. Zapraszam do sali parkietowej. I oto tutaj jesteśmy w sali parkietowej. Przy okazji prezentuję Państwu nasze bogactwo rzeczy drewnianych, prawda? Przepiękne chusteczniki, które możemy ozdobić sami na prezent. Możemy zrobić lupę, możemy zrobić jeszcze inne rzeczy. Szanowni Państwo, tace, o, taca będzie dobra. O, nawet do prezentacji, nie? Dobra, dobrze, dobrze. O, tak zrobimy prezentację na tych. I jedziemy po kolei szybciutko, bo mamy mało czasu. Śpiewak. Króliczy śpiewak. Jedziemy dalej. Piękny Ernest Klimt. Johann Klimt. Andrzej Klimt. Skrzaty. Cóż tu dalej mamy? Szanowni Państwo, ten skrzat to jest numer 1 w tej chwili na serwetkach. Panie go kupują na mikołajki, tak? Na mikołajki, o proszę. Tyle tego nabrałem. O, następny karton. Tyle tego nabrałem. Jako dodatek do czegoś, a po prostu może taki zwykły drobiazg na przykład dla pracowników, współpracowników, tak? Żeby się nie kosztować na jakieś wielkie ajwaj, tylko właśnie, o, drugi Klimt, Wiesław Klimt. O Boże. Następny i następny, nie no, tego naprawdę, nie wiem, czy nie przesadziłem, czy Państwo to wszystko kupią? Czy Państwo kupią te wszystkie chusteczki z tym skrzatem? No będzie mi bardzo miło. Będzie mi bardzo miło. Dobra. Koty świąteczne to też po prostu jest jakiś obłęd.
Dobra, śpiewak drugi. To tak samo, to tak samo. Dobra, jedziemy dalej. Może się czymś zaskoczę. Następny klient. No proszę bardzo. Proszę bardzo, co ja tutaj nabrałem, ale to wszystko jest przewidziane. Szanowni Państwo, tutaj mamy nowość. To jest ptaszek. Niestety ptaszek jest biedny. Usłyszałem takie nieważne. Ważne, że na wejście jest ważne. I oczywiście przyznaję rację, to podobnie nieważne. Ważne, że na wejście jest ważne. A o co chodzi? No, jak Państwo kupią tą chusteczkę, to się domyślicie, o co tak naprawdę mi chodziło w każdym bądź razie. Dobra, miś wesoły. Jestem zdumiony popularnością tego wzoru, bo to w sumie normalny, zwyczajny miś. Tutaj jest absolutnie fajny wzór znanej Państwu Sarah Summers, która specjalizuje się w takich słodyczach, że tak powiem, obrazkowych. No, tu kolejny, żeby nie było, proszę bardzo. I kolejny skrzat. Ech, naprawdę. Aha, tutaj oczywiście ulubieniec Nils, ten nie Nils, tylko koty w butach. Taka bajka nawet była. Koty w butach. No i właśnie to pewnie z tej bajki. No i proszę bardzo, kolejny skrzat. Nils. Chyba jakieś hiszpańskie imię nawet do tej serwetki dali. Czasem fabryki mnie zaskakują z tymi nazwami serwetek. Oczywiście kot Kazimierz. Co dalej? To muszę Państwu powiedzieć, że ta serwetka, chusteczka koktajlowa przypomina mi moją ukochaną misię, która niestety... Dobra. Odeszło mi już? Dobra, idziemy dalej. Ponowny skrzat, ale to już te wystawiłem. Aha. Pies Bernardyn. To jest ten, który się specjalizuje w owcach. Nie Bernardyn. Lancaster. Labrador. Labrador. Aha, no właśnie, tak jak ten nazwa tego samolotu. Koń jaki jest, każdy widzi. Także tu też widać, co tutaj mamy na chusteczkę. A tu powtórka kotów. Tak, bo pobrałem tym razem więcej, żeby nie pozabrakiwało. Po prostu. Pamiętam jedną fajną rzecz, jak z tym kotem związaną, jak tam właśnie na rondzie w sklepiku, to była jakaś piątek albo sobota, no tłumy ludzi się tam przewalały i wpadła do mnie Mała dziewczynka złapała serwetkę i powiedziała: tato, to jest Matylda. No to tata nie miał wyjścia, musiał kupić córce Matyldę. Tutaj koty, tak, tego dawno nie... Znaczy to się błyskawicznie sprzedało, nie wiem czemu, bo ten wzór już jest znany od lat, a jednak cały czas popularny. To jest nowość. Pingwinek, kiedyś nawet taka bajka była, jak on się nazywał, Pingwinek TikTok? Pikpok? No w każdym razie, albo z tego filmu takiego, co jest, co takie pingwiny maszerują. No lubię, a powiem, że lubię bajki sobie poglądać na przykład, bo tam nie leją się, nie ma, że się krwi nie ma, że się biją, że kradną, że narkotyki, tylko takie wszystko grzeczne i to mi się podoba. Piesek w szaliczku. Tutaj mamy nowość ptaszka takiego, no fajny, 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 delikatny ptaszek. Dużo się dzieje na tej serwetce po rozłożeniu? Bardzo dużo się dzieje. No, tutaj dostałem informację, że to nie to, że ten, nie to, że bieda, tylko tu naprawdę, naprawdę dużo się dzieje. To wziąłem na próbę, ale powiem szczerze, że chyba wziąłem za mało, bo ten wzór jest naprawdę na chusteczce. Jaki jest? No właśnie. Też tak uważam. Myślę, że za mało tego kupiłem. Może jeszcze zdążę dokupić. Tu mamy konika. Z tej serii, o, proszę bardzo, no można zrobić taką całą serię. Bardzo żałuję, że nie ma więcej. O, tutaj może położymy. Właśnie tutaj, o, kot, koń, pies. Bardzo żałuję, że nie zrobili jeszcze, bo to jeszcze była krowa, koza i taka krowa szkocka. No szkoda, ale mamy to, co jest. Proszę bardzo. Tu prezentuję i objaśniam. Pach. Proszę bardzo. Jakbym tutaj, o, może tak będę robił prezentację. Tak. Jest pięknie. No. Proszę Państwa, takie chusteczki mam. Proszę potraktować to nie jako chusteczkę, bo to nie jest tak jak w markecie, że jest kolorowa okładka, a w środku biała, tylko one wszystkie, proszę zwrócić uwagę, są drukowane, tak jak serwetki. One są nawet grubsze, bo chusteczka jest czterowarstwowa, a serwetka jest trzywarstwowa. Tak? Zgadza się? Tak, dostałem tutaj informację, że tak, to wszystko jest zgodne z prawdą.
Proszę nie traktować jako chusteczkę, no bo jak będziemy traktowali jako chusteczkę, no to będzie za drogie. Ale jeśli potraktujemy to jako bajer z damskiej torebki, idąc do filharmonii, na spotkanie ze znanym reżyserem na przykład, do teatru, do eleganckiej knajpy, znanej restauratorki na przykład, to znaczy bardziej mi chodzi o filharmonię czy teatr, bo tam częściej uczęszczam i wtedy zamiast fifraka wyciągniętego z kieszeni wyciągamy elegancką chusteczkę i ocieramy łzy wzruszenia tego, co widzimy na scenie, co słyszymy ze sceny. Szanowni Państwo, czekam na Wasze zamówienia. Serwetki-cudaniewid.pl. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, pokazujcie światu nasze, moje i Państwa serwetkowe szaleństwo. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.